Siema wszystkim, jestem Spider i w dzisiejszym filmie jeszcze przedstawię wam legalną w Polsce czarną wdowę, tak, dobrze słyszycie, legalną w Polsce czarną wdowę. Jest nią gatunek Latrodectus hesperus. Za, polska nazwa to dokładnie to zachodnia czarna wdowa, angielska Western Black Widow. Przedstawię teraz właśnie będę przedstawiał w tym filmie, jak ona je oraz wszystkie szczegóły co do tego gatunku i też jak się ją hoduje. Będę opisywał dosłownie wszystko co do tego gatunku i jej zachowania i wszystko. Także bądźcie ze mną. Tak się prezentuje ta czarna wdowa. Zaraz pewnie będzie widać, bo tutaj właśnie wrzuciłem świerszcza. Poczekajmy sobie na spokojnie. Teraz wam opowiem info gatunkowe. Ten gatunek czarnej wdowy, tak dokładnie ten Latrodectus hesperus, żyje na, w Ameryce Północnej na zachodzie, tak jak nazwa wskazuje. On, on jest, jakby to powiedzieć, kiedyś był y, tym samym gatunkiem co Latrodectus mactans, a, te, a teraz jest Latrodectus mactans, to jest inny gatunek, a Latrodectus hesperus to jest inny gatunek, ponieważ no Latrodectus hesperus nie ma tak groźnego jak jadu jak mactans. W ogóle to teraz przechodzę do jadowitości, jak już jest, jak już o tym rozmawiamy. Jad tego pająka, przede wszystkim ukąszenia, jeżeli chodzi o ogólnie wdowy, to osiemdziesiąt procent ukąszonych, taka jest ciekawostka, nawet nie wie, że został ukąszonych, bo nie ma objawów ukąszenia, także to jest zaskoczenie. Natomiast dwadzieścia procent ukąszonych to tak naprawdę odczuwa objawy w różnym stopniu. Najgroźniejszym objawem ukąszenia, skutkiem ukąszenia pająków z rodziny, z rodzaju Latrodectus jest tak zwany latrodektyzm. To jest objaw, to są objawy ukąszenia takie jak mrowienie warg, gorączka, skurcze mięśni, wymioty i jeszcze do tego wiadomo dochodzą zimne poty i tego typu objawy, to się nazywa latrodektyzm. W ogóle to skład, to chodzi o nie dość, że od rodzaju Latrodectus, to jeszcze ciekawostka, jad pająków z rodzaju Latrodectus zawiera taką substancję jak latrotoksyna odpowiadająca za ten tak zwany latrodektyzm. Tutaj jest ciekawostka, tak naprawdę ukąszenie Latrodectus hesperus nie jest w większości groźne dla człowieka. Ogólnie w większości latrodectusów to są pająki niegroźne dla człowieka, także nie ma się co ich bać. Dwoma z gatunków pająków, które z rodzaju Latrodectus, które potrafią nieźle narobić Tutaj namieszać. To są Latrodectus mactans, czyli ta czarna wdowa, oraz Latrodectus tredecimguttatus, czyli karakurt. I to są te dwa jadowite pająki, które są odpowiedzialne głównie za śmierć ukąszonych z osób z rodzaju Latrodectus. Pokażę wam jeszcze, postaram się wam nakierować na to, jak on wygląda. Staram się właśnie nakierowywać, także proszę o chwilę cierpliwości. Staram się wam w kadr w to nagrać. W kadr sta- staram się, ponieważ ta krata niestety zasłania, bo on, ona niestety lubi tutaj siedzieć. Więc to jest niestety ten problem. Pokażę wam zaraz, postaram się, staram się właśnie wam pokazać, jak wygląda z, z odwłoka, bo tutaj ma taką klepsydrę s, s, symboliczną dla rodzaju Latrodectus, tylko kurczę, problem jest, że ciężko mi jest na nią nakierować. Długo, jeżeli chodzi o ruszanie się, nawet jak ucieknie, to łatwo jest ją złapać, także to jest... W ogóle jak przychodzę do hodowli tego pająka, to jest ona łatwa, bo nie trzeba jej zwilżać. Naprawdę wystarczy ją karmić raz na tydzień i tak naprawdę nawet nie musi być podłoża, tak ona się rusza. O, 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 staram się wam nakierować. Niestety, no wiadomo, jest to ciężkie, bo widzicie, no. Ta krata dużo, dużo robi swoje. Widać chyba tutaj jej się rusza. Mam nadzieję, że się uda mi ją nakierować jakoś na ten... O, widzicie? Teraz dobrze jej wygląda. Dobrze to teraz wygląda. Tak, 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 tak. Idź sobie, idź sobie. Teraz ją przybliżam. Do... Tutaj widzicie, jest ta klepsydra, świadcząca o tym, że to jest rodzaj Latrodectus. Natomiast ona na odwłoku ma jeszcze taką plamkę od strony głowotułowia, karapaksu, jak to się mówi. I ma taką jasno pomarańczową plamkę. Staram się, postaram wam się teraz, o, widzicie jak wy, wyszła, wyszła, no. Ładnie teraz wygląda. Pokażę wam, jak on teraz, o, widzicie? To jest właśnie ta plamka tutaj, widzicie, tutaj to jest ta jasno pomarańczowa plamka. Świadcząc, to jest charakterystyczna tylko dla Latrodectus hesperus. I co no? Co do gatunku tego, to powiem, że mówiłem chyba jak hodować, że no, że nie trzeba im jakoś zwilżać, żadnej filozofii tu nie ma. To jest polecane raczej dla średnio początkujących, ale to tylko i wyłącznie ze względu na jad. Tutaj ona robi takie pajęczyny, które są, jakby to powiedzieć, silne bardzo i one potrafią nawet węża złapać w sieć i no ono potrafi nawet węża upolować, tak naprawdę takie wdowy potrafią, to jest taka ciekawostka.
O, co do legalności wam rozwieję wątek teraz. Legalność niestety wdów niektórych jest nielegalna, natomiast Latrodectus jest legalny. No bo tutaj jeżeli chodzi o ogólnie takie tego typu zwierzęta, ogarnia jest tak zwana lista gatunków niebezpiecznych. I jeśli dany gatunek się nie znajduje ani na jednej, ani na drugiej liście, to jest już legalny w Polsce i nie trzeba tutaj jakichś komplikacji robić. Tak jest w przypadku Latrodectus hesperus. Niektóre jednak Latrodectusy znajdują się albo na pierwszej, albo na tej drugiej kategorii. Co za tym idzie, jak jest na drugiej kategorii, to już trzeba mieć zezwolenie w ogóle i to jest szalenie trudno dostać, bo, bo to trzeba spełnić pewne wymogi. Natomiast jeżeli jest pierwsza, gatunek na pierwszej kategorii gatunków niebezpiecznych, niestety osoba fizyczna, taki hodowca jak ja, nie może się ubiegać, no bo mogą się o to ubiegać jedyne, jedynie instytucje badawcze oraz ogrody zoologiczne i muzea. Także tutaj jest taka ciekawostka. Zaraz wam pokażę jeszcze jak ją, jak ją, jak ona zje, także no za chwilę wam za chwilę będzie na pewno jadła, bo ona jak zwabi, to prędzej czy później jest głodna, to prędzej czy później zje, także teraz wam za chwilę będę, za chwilę przyspieszę to nagrywanie. I co? No tyle na razie. Robię chwilowe, chwilowo, przy, przy, chwilowo właśnie przyspieszam kamerę. A, jeszcze jedna ciekawostka jest taka co do Latrodectusów tych najsilniej jadowitych. To Latrodectus tredecimguttatus to jest tak zwany karakurt. On żyje w Chorwacji i w basenie Morza Śródziemnego. On jest silniej jadowity niż czarna wdowa. Jest jednym z najbardziej jadowitych pająków na świecie. Tak, to tutaj was zaciekawię, te Latrodectusy żyją na całym świecie. Natomiast Latrodectus tredecimguttatus żyje głównie w basenie Morza Śródziemnego. Tam można go spotkać i on jest, legenda mówi chyba, nie wiem jaki jest wąt, nie wiem jaki, czy to prawda czy nie. Mówi się, że jego ukąszenie potrafi nawet krowę zabić. Natomiast no to, to nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest prawda, czy nie. Natomiast jeszcze Latrodectus mactans, czyli ta tak zwana czarna wdowa, tak, ta, ta prawdziwa. Bo, bo ogólnie wdowy to są, mówi się na Latrodectus, ale polska nazwa ma tylko Latrodectus mactans, jeżeli chodzi o czarną wdowę. A tak to, to, te, to inne Latrodectusy są albo nie mają polskiej nazwy, albo mają wdowę jakąś, nie wiem, białą na przykład, albo Chwilę będzie wdowa atakować tego świerszcza. Widzicie? Jak go podchodzi, podchodzi, podchodzi. Czai się, czai się. Czai, czai, czai i mam nadzieję, że za chwilę będzie atak. Coś czuję to. Przepraszam was, że tak długo musiałem zrobić cięcie, bo to tak długo trwało, musiałem trochę pokombinować i za chwilę będzie. Zobaczycie, jak pięknie ona pożera tego świerszcza. Patrzcie, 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 patrzcie tylko. Ona już się zbliża, czai na niego. Czai się, czai się, czai, czai się, czai się, czai. O, podchodzi. Stara się podejść, czai się dalej na niego. O, za chwilę, zaatak, czuję, że za chwilę będzie atak. Patrzcie tylko, już go zaatakowała. Ona, patrzcie, ona go z pajęczyną już oplatała, oplata. Piękniej zaraz będzie wysysać z niego wnętrzności. A i co do częstotliwości karmienia, to wystarczy jeden świerszczek naprawdę raz na w tydzień, półtora. Tutaj muszę wam dać taką uwagę co do karmienia, że jak będziecie przekarmiać tą wdowę, to ona niestety szybciej zdechnie. Długość życia tej ogólnie wdów wynosi dwa lata, ale jak się przekarmi, no to niestety parę miesięcy i zdycha. Więc ważne, żeby nie przekarmiać wdowy oraz żeby im nie zwilżać. Tak wam doradzam jako hodowca doświadczony. Bo ja podkreślam, miałem doświadczenie jeszcze z brązową wdową oraz Latrodectus menavodi, także ja kocham te pająki, bo to są moje ulubione moim zdaniem dla mnie. Bo nie tylko chodzi o to, że jad, tylko chodzi o łatwość w hodowli, że one są łatwe i bardzo ciekawe. Zobaczcie, jaki ciekawy widok jest teraz. To ja to wręcz kocham. Patrzcie, jak ładnie. O, ukąsiła go. Dobrze, jak dobrze widziałem. O, podchodzi do niego. Do tego świerszcza. Ona go już tam dziabnęła.
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Widzicie? Ona już go kąsa, kąsa go, wysysa z niego jad. Boże, wysysa z niego wnętrzności. I tak, i to, no to na tym kończymy film. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, zachęcam. I co no, na razie na tym cześć, pa pa.